Hej. Z moich obserwacji wielu mężczyzn, gdy zobaczy piękną kobietę, taką, która naprawdę im się podoba, lub po prostu dowiedzą się, gdzie ona pracuje, gdzie mieszka, lub mają wspólnego znajomego, to oni chcą ją zdobyć, ale chcą ją zdobyć za wszelką cenę i <laughs> jedyną ich ceną to jest to, że będą po prostu osobami na posyłki. Innej ceny nie znają, <laughs> znają tylko jedną cenę, żeby być facetem na posyłki dla niej. Jak <laughs> pracuje z nią w pracy, to on chodzi do niej po kawę, odbiera jej wszystkie przesyłki, zawozi ją, przywozi, zaprasza na kawę, wszędzie ją zaprasza, wszędzie stara się być takim superhero <laughs> bankomatem, na ile sobie może oczywiście pozwolić, bo pensja za mocno mu nie pozwala, ale superhero takim.